Dobry wieczór, proszę Państwa, witam wszystkich. Dzisiaj spotykamy się z zespołem Śliwka. Chłopaki wiele projektów mają za sobą mimo młodego wieku. Może się przedstawicie, polecimy sobie od tej strony.
Cześć, jestem Karol Wojciechowski, gram na gitarze w zespole Śliwka oraz w zespole Fuzja, wcześniej zespół Galahad.
Cześć, jestem Karol Seweryn, gram na basie w zespole Śliwka.
Cześć, ja jestem Marcel i gram i śpiewam sobie.
Ja się nazywam Igor Król i gram na perkusji.
Dobrze, powiedzcie mi, Marcel, projekt Śliwka jest pomysłem Twoim czy wspólnym?
Moim.
Skąd się wziął taki pomysł na to?
Jak się rozpadło Nihil Novi, to wyszło tak, że zacząłem się uczyć po prostu grać na instrumencie. Na różnych instrumentach. Od basu, potem poszło na gitarę, na ukulele, no na różnie.
Ukulele było po drodze, tak to sam słyszałem.
Na różnie tak. A nieraz jak, jak, jak Karol czy ktokolwiek został gitarę po próbie, to ja ją sobie brałem tak po prostu i pograłem, pogrywałem.
I grałeś. Z perkusji całkiem już zrezygnowałeś, czy nie?
Nie, no znaczy od teraz? Ci chodzi ci, że teraz?
No tak, no bo, no bo jak gdyby rozwijasz się tutaj, czy...
No. No teraz na perkusji to raczej rzadziej gram.
Mhm.
Zdarzy się, może tak, że się zdarzy, to gram. O.
Teksty popełniasz, jeżeli chodzi tutaj o twórczość, czy nie?
Teksty popełniam.
Tak? Czyli jest to twoja twórczość, tak?
Tak. Jakie ładne sformułowanie. <laughs> Teksty popełniam, Roman, tak.
No. No.
Teksty popełniam. No i muzykę zawsze to tak wygląda tak, że jakoś yy, ja przyniosę pomysł i z tego gdzieś po prostu odbiegniemy dalej sobie.
Dobrze, teraz mam pytanko do ciebie, Karol.
Śmiało.
Troszeczkę cię pomieszam. Nihil Novi, muzyka taka dość ostra,
Ostra, punkowa, no.
Punkowa.
dynamiczna.
Jasne.
I teraz poszedłeś w kierunku muzyki takiej, powiedziałbym, łagodnej, tak?
No dokładnie.
Co się wydarzyło? To jest dojrzałość artystyczna, czy...
Nic się nie wydarzyło. Możliwe. Ja po prostu jestem otwarty na wszystko i nie ma dla mnie granic po prostu w muzyce.
Czy po prostu rozumiem. A ty grasz teraz też druga gitarka, tak?
Tak jest.
Też mocne brzmienia, też przeszedłeś tutaj do projektu Śliwka.
To znaczy w Galahad już próbowaliśmy w miarę grać alternatywnie na samym początku.
Mhm.
Później trochę przeszliśmy w lżejsze klimaty, ale no też było, było trochę ostrzej czasem. No i tak, no w sumie już byłem przyzwyczajony do takiego grania.
Dobrze, teraz y, perkusista. To jest twój pierwszy projekt, tak?
Tak. Mój pierwszy.
I wcześniej masz jakieś doświadczenia z zespołami, czy tutaj z chłopakami?
No zdarzyło się grać.
Przypadek zdecydował, że gdzieś się poznaliście, czy po prostu jest to taki świadomy wybór?
Ło! A, to dopiero przypadek.
Czyli dobra impreza była?
Nie, no nie, no.
Nie, trochę inaczej, trochę inna sytuacja.
Trochę inaczej.
Tak?
Ja Wojtka Króla poznałem w takich y, ciekawych okolicznościach, nie będę teraz przytaczał, nieważne. No i po prostu któregoś dnia mijaliśmy się i mówię, ja szukam perkusisty przecież. Wojtek, przecież twój syn gra na perkusji. Po co ja szukam perkusisty, jak ja mam perkusistę? Igora przecież trzeba wziąć. I tak się to stało. No.
Tylko że wiesz, ja jak pierwszy raz słyszałem Śliwkę tutaj właśnie w Enklawie, tak, byłem na próbie, jak zaczynałeś, to ja myślałem, że ty zrobisz projekt solowy, a to się rozrosło, czyli jak gdyby,
No. Rozrosło się, no. Rozrosło się. Znaczy, to było tak ogólnie, że jakby ja bardzo dużą część czasu pracowałem sam, w domu. Zanim w ogóle to wszystko złożyłem w kupę, to chciałem coś mieć. Żeby, okej, chłopaki, gramy tak i mniej więcej tak i tak.
czyli już cały program ułożony i do tego po prostu brakowało ci.
No cały to nie, cały to nie. Raczej miałem jakieś tam trzy piosenki na początek, czy cokolwiek po prostu zrobiłem. I, i, no i potem, potem zebrałem chłopaków, ale nie w takim składzie. Nie w takim składzie i troszeczkę inny był skład.
Skład się zmienia w sumie.
Czyli dobierałeś sobie muzyków, a czy myślisz teraz też, że to już jest stały skład?
No, ewo- tak. Tak, ewoluowało to wszystko po prostu. Tak, raczej tak.
Raczej tak, tak?
Raczej tak. No. Tak myślę, no. Mam nadzieję.
Dobrze, powiedz mi, bo tak, w szkole plastycznej się uczyłeś, teraz troszeczkę cię pomęczę tutaj.
<laughs> Chłopaki. No. <laughs>
Muzyka, czyli wielo, jak gdyby stronnie utalentowany, jeżeli chodzi tutaj o przedmioty artystyczne.
Tak. No. No. Ale słuchajcie, Roman, powiem tak, że był taki plan, żebym w ogóle do muzyka szedł.
Mhm.
Bo był taki plan. Ale przypuszczam, że jakbym poszedł do muzyka, to bym nie, nie grał na instrumencie, tylko rzeźbił. A jak poszedłem do plastyka, to nie rzeźbię, a gram na instrumencie. Taka kolejność losu moja.
Bardzo to jest skomplikowane, rozumiem, bo plastyk kojarzy mi się z rzeźbieniem, no tak.
No nie? No.
Nie, nie mówimy o muzyce.
Ja jestem po ceramice po prostu, wiesz.
Nie rozumiem.
Po ceramice jestem.
Bo ceramika, ceramika i szkło, czy sama ceramika?
Tak. Ceramika.
Ceramika, tak. Ty, jeżeli chodzi o jakieś wykształcenie muzyczne?
Tutaj się uczę głównie.
Tutaj, tak? Też samouk, tak?
Nie, głównie, no tylko tutaj właściwie.
No i ewentualnie, tak jak z tego, co mówię, w domu, tak? Jak masz jak mentora, że tak powiem, który cię może coś tam poduczyć, tak?
Tak.
Mhm.
Również samouk od samego początku.
Samouk, to wiem, wiem, wiem.
No, wszyscy jesteśmy chyba raczej
Tak? Ty też
Tak, no trzecie
samoukami, no.
jesteś samo...
gimnazjum.
Tak?
Samouk.
No to całkiem fajnie.
Hmm.
Teraz powiedz mi tak, jaki macie materiał przygotowany, ile kawałków, jak rozbudowany?
Hmm. No, kawałków ogólnie jest siedem.
Siedem.
Dobrze mówię?
Mhm.
Tak.
Siedem, tak.
Siedem, nie? Siedem jest.
Są takie, niektóre są,
Taki, że wychodzimy i gramy, to jest siedem, a jeszcze są jakieś tam w zamysłach.
niektóre są bardziej złożone, niektóre mniej.
I z tym, z tym, z tą delikatnością to no nie słyszałeś wszystkiego naszego.
No, coś tam słyszałem.
Bo troszeczkę się agresywnie, agresywnie.
Znaczy jest jeden kawałek bardzo łagodny, jeden tam jest też troszeczkę takiego rockowego brzmienia.
<coughs>
Z tych udostępnionych.
Royal Casino chyba, tak? Tam jest troszeczkę takiego.
Teraz będę kichał. No Royal
Dokładnie.
Zdrówko.
Casino jest taki bardziej rockowy. Ale naprawdę jeszcze, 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 jeszcze ciężej jest w niektórych momentach.
Jest ciężej.
Sobie wyobraź.
Rozumiem. Czyli to tak nie, nie, nie odeszliście całkiem od rockowego brzmienia.
Nie, nie planujemy raczej.
Rozumiem.
Jest w tą i w tą, no ale dalej nie idziemy.
Mieszanka, mieszanka.
Mieszanka jest totalna.
Dla każdego coś.
Wszyscy jesteście tutaj z Częstochowy, tak?
Nie, nie.
Nie.
Nie
Karol to jest...
Karol jest z...
no, Karol jest wanty...
Z
z...
Karol, skąd jesteś?
Wancerzów. Zabita dechami wieś. Nie no,
Jaka
Wcale nie,
żartuję.
zabita
wcale nie.
Nie, no Wancerzów, Wancerzów jest
dechami wieś, no.
Niedaleko.
piękną,
Gmina
Wancerzów,
piękną.
Mstów, gmina
Piękna wieś, gmina Mstów,
Wancerzów, tak?
Mstów, no sorry.
niedaleko mieszkam.
No.
Ja wiem, wiem.
Wiesz, znasz okolice.
Piękne okolice, no sorry, gmina Mstów, no to to
Jest się czym pochwalić.
Tak.
jest...
To był żart oczywiście. Dla widzów. <laughs> Zapraszam.
<laughs> Pozdrawiam Wancerzów cały.
Teraz się, teraz się śmiejemy, no nie?
Pozdrawiam. Pozdrawiam cały Wancerzów.
Teraz się śmiejemy.
Zwłaszcza nocą.
Zwłaszcza nocą.
To pięknie tam jest.
Dobrze, powiedzcie mi, pasja, ciężka praca czy rozrywka?
Pasja i ciężka praca.
I rozrywka.
No.
Głównie pasja.
Pasja.
Ale
A na końcu
No.
raczej pasja.
rozrywka.
Pasja, bo z tą ciężką pracą jest różnie.
Teraz powiedzcie mi, jakie koncerty już od...
<laughs>
mieliście już jakieś koncerty?
Ze Śliwką graliśmy, no wiadomo, że są czasy.
No bo projekt jest młody, tak? Powiedz mi ile ma.
Tak, znaczy nie jest młody w sumie.
No jak nie, dwa lata ma.
Ale przez to, no ile ma?
I, i w tym pandemia, no
No to no policzę.
Dwa.
nie będzie miał dwóch lat chyba, co?
No będzie już miał chyba.
No, pandemia była, no tutaj wiadomo, że tutaj no, jest jeszcze, tak wiadomo, tak, że zluzowania są, no to też ma jak gdyby wpływ na to, natomiast teraz jak są te obluzowania, w zeszłym roku były chwileczkę, teraz i już tam parę koncercików było, tak?
No. Ogólnie to no przez tą pandemię to graliśmy jeden koncert. To dzisiaj, przed chwilą wróciliśmy z drugiego. To jest koncert live, który nagraliśmy na stadionie żużlowym. Także ukaże się on w niedalekiej przyszłości.
Na hali Marce.
Na hali, powiedziałem?
Na stadionie żużlowym.
Tak?
A to jest tam obok.
No, obok.
No to obok jest, to bez różnicy.
No, hala na żużlowej. Hala na żużlowej.
Jest różnica.
<laughs> No.
Delikatna.
Także to tam, tam nagrywaliśmy dzisiaj live. No i to, to drugi koncert nasz był. No a tak to no, gramy i lubimy się.
W przyszłości jakie koncerty?
Mogę ci powiedzieć cały grafik, jaki mamy.
Bardzo proszę.
Mamy specjalny terminarz, no bo...
Tego tyle jest, że po prostu...
No kurczę.
Tak.
Ciężko zapamiętać.
dwudziestego czwartego, czyli to jest jutro.
Jutro.
Nie wiadomo, kiedy się ukaże nasz wywiad, ale... No ale to jest jutro.
dwudziestego czwartego lipca. Trzeba podkreślić.
dwudziestego czwartego lipca. Na Rakowie. Eee, trzydziestego...
Przy szkole podstawowej numer trzydzieści dwa.
No.
Oj tak.
Tak.
Będzie fajnie. <laughs>
trzydziestego pierwszego lipca gramy w Pile na festiwalu takim. Tylko nie ta duża piła,
trzydziestego pierwszego?
trzydziestego.
tylko ta bliżej piła.
trzydziestego. trzydziestego.
trzydziestego pierwszego.
trzydziestego.
Tak?
trzydziestego.
To mam źle zapisane.
W Kieleckim.
trzydziestego. W Kieleckim,
trzydziestego.
trzydziesty.
Świętokrzyskim.
W Kieleckim, Świętokrzyskim, tak?
No.
Gdzieś tam
Tak.
Tak jest, tak jest.
Mhm.
Świętokrzyskiego.
Dwie godzinki się jedzie.
Wiem.
No. W sierpniu gramy czternastego na tysiącleciu, dwudziestego pierwszego na Zawodziu i jakby te wszystkie godziny i, i, i to wszystko ukaże się, bo jeszcze, jeszcze nie jest to wiadome. Także śledźcie nasz kanał na, na YouTubie i stronę na Facebooku, tak, tam, tam będą wszystkie informacje.
No jeszcze
Na Facebooku jesteśmy oczywiście Śliwka, na YouTubie też jesteśmy Śliwka, także no.
i Instagram, Śliwka Official.
Tak.
Wszystko będzie w linku poniżej wywiadu podane, więc...
No i jeszcze ten wrześniowy.
Tak. I ogólnie we wrześniu dwudziestego czwartego gramy w Klimatach. Też się to wszystko jeszcze okaże, godzinowo też będą informacje, także śledźcie, będzie dobrze.
Na Wieluńskiej.
Czyli telefony rozdzwaniają się, żebyście grali.
No, powiem Ci, że szczerze jest problem podobno z zespołami w Częstochowie.
No zacząłem. Dużo ludzi poumierało i dużo zespołów się rozpadło.
No, niestety.
No, też jeżeli mówimy o tych młodych, to raczej, raczej po prostu się albo porozjeżdżali
To jest może
Mm.
na
porozjeżdżali się, tak? No nie, ale mówię o
No.
studiach, no i też pandemia.
starej gwardii, to naprawdę jest
Zresztą, Karol, ty jesteś sam,
I też pandemia.
zdziesiątkowane strasznie yy, środowisko. Tak.
Mm.
Jestem delikatny.
ty jesteś, Karol, sam przykładem, że twój, twój rozpad się zespół istnieje.
Znaczy nie, no, no zespół jakby istnieje cały czas, no nie? Po prostu mniej gramy.
No tak.
Jakby jest, nie? Cały czas. Fizycznie trochę mniej, ale cały czas, cały
No tak.
Teraz powiedz mi, chciałbyś opowiedzieć dokładnie, jak powstał zespół Śliwka?
czas to działamy.
Mogę. Pewnie.
Bardzo proszę.
To są, y, mogą być y, prywatne nawet nieraz sprawy, ale, ale, ale no opowiem, no.
Roman, dla ciebie to trzeba powiedzieć, no.
Specjalnie dla ciebie.
No, dziękuję bardzo.
Specjalnie dla widzów.
<laughs> Specjalnie dla widzów.
To prawda.
Ogólnie to tak. Nie wiem, czy nie, pewnie nie każdy kojarzy zespół Nihil Novi. Jest to nieistotne, ale ja z Karolem graliśmy w takim zespole jak Nihil Novi. I Nihil Novi umarło i nie żyje.
Punk is dead.
Punk is dead. Nie, no nie jest dead. <laughs> No i ja w trakcie, ogólnie z, jakby to się tak mówi, z urodzenia jestem perkusistą, no nie? I grałem w Nihil Novi na perkusji. W międzyczasie uczyłem się grać na, na gitarze, na ukulele i na basie. Wyszło to tak, że dokładnie było, najpierw, najpierw było, był bas, potem ukulele i gitara.
I jak zacząłem już grać na gitarze, to zaczęły się tworzyć jakby takie pierwsze riffy, jakieś utwory, coś zaczęło się tworzyć z tego. No i tak zastanawiałem się, coś, co z tym w ogóle zrobić, no nie, jakby napisałem coś. I mam tekst. No i kurczę, no chcę, chcę to zrobić dalej. Chcę to, chcę to dalej zrobić. I, i, i wtedy zacząłem po prostu zbierać skład.
Czyli z uporem maniaka, nie? Będziemy cały czas muzyka, muzyka i muzyka.
Tak. Ja każdym, każdemu zawsze powtarzam, że co by się nie działo, to ja tą płytę będę trzymał w ręku. Bo, na, bo mamy w planie nagrać płytę po prostu.
Jaki mental.
Co by się nie działo, będziemy ją mieć w ręku.
Bardzo dobrze, fajnie. Pomysł jest dobry. Czyli tak, na koncerty zaprosiliśmy Państwa, troszeczkę Was poznaliśmy. Zapewne się jeszcze nie raz spotkamy.
Pewnie.
Mamy taką nadzieję.
Chcielibyście coś powiedzieć swoim fanom, obecnym i przyszłym?
No co, no, zapraszamy na
Przychodźcie na koncerty.
Karol.
koncerty.
Zapraszamy na koncerty.
No nie wstydź się, Karol, powiedz coś.
Przychodźcie na koncerty.
Przychodźcie na koncerty, póki
Póki można.
No.
można właśnie.
Nie, fajnie brzmi muzyka, jest naprawdę, chłopaki robią kawał solidnej roboty.
To jest... Dziękuję.
Słyszałem, przesłuchałem też parę kawałków.
Dziękuję bardzo.
Jakieś doświadczenie rockowe mają, muzyczne. I zapraszamy do śledzenia kariery tutaj młodych ludzi. Ja z nimi jestem od paru lat, jeszcze od czasów Nihil Novi.
No. Trochę się znamy.
Zawsze sympatyzowałem, śledzę ich tutaj karierę, w jakim kierunku podążają. No i czas się pożegnać, proszę Państwa.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Stokrotka! Stokrotka! Sterty papieru, szachy, maty, karty wiedzą, nic grosza warty. Leżące kanty, akty baty, drażniące do szpiku fakty. Płytkie spojrzenia, nos zadarty, otwarte karty. Piąta trzydzieści, Royal Casino. Piąta trzydzieści.